Niebiańskie i ziemskie. Tego samego dnia Lucia, Francisco i jego brat Joao pilnowali owiec w cichym Valinhos. Francisco siedział na kamieniu przed jaskinią Cabeço i w zamyśleniu wpatrywał się w dal. Powietrze pełne było światła i pogodnej ciszy. Nagle zdziwiony chłopiec podniósł wzrok. Słońce wydawało się ciemnieć, choć nie było widać najmniejszej chmurki i niebieskie niebo lata pokrywało się złotym blaskiem. Spójrz, Lucio, zawołał poruszony. Spójrz na niebo, słońce! W tym samym momencie daleko na horyzoncie zapłonął błysk i drugi zaraz za nim. To jest znak, wyjąkała Lucia. Następnie zwróciła się do swego kuzyna Joao, przypędzającego właśnie owieczkę, która mało co się nie zagubiła. Joao, proszę cię, biegnij do domu jak szybko potrafisz i przyprowadź Jacintę. Święta Dziewica nadchodzi. Nie, w takim razie zostaję tutaj. Ja także chcę zobaczyć ten cud. Nasrożył się chłopiec. Idź przecież, ja cię proszę, Joao, zaklinała go kuzynka. Mam jeszcze 20 centavos, dam ci je. 20 centavos? Dasz mi je? Tak, dostaniesz jeszcze więcej. Wszystko, co chcesz, tylko przyprowadź Jacintę. No dobrze, za 20 centavos zrobię to. Lucia westchnęła z ulgą, gdy zobaczyła oddalającego się kuzyna. Oby tylko Jacinta zdążyła na czas. Trwało to jeszcze dobry kwadrans, zanim nadbiegła zdyszana dwójka rodzeństwa. Jacinty nie było w domu i brat musiał jej poszukać u chrzestnej. Ledwie oboje nadbiegli, jasna chmura zbliżająca się od wschodu zawisła nad zielonym dębem. I ponownie ukazała się dzieciom niebiańska pani. Przyjaźnie z nimi rozmawiała, pocieszała je za poniesione cierpienia i poleciła im znowu przyjść do Kowa 13 września. Za odmawianie przez miesiąc różańca zapowiedziała od nowa ogromny, widzialny dla wszystkich cud. Na koniec przez błyszczące czoło dziewicy przebiegł cień, gdy z zatroskaniem mówiła: Módlcie się, módlcie się wiele i ponoście ofiary za grzeszników, gdyż wiele dusz przepada, ponieważ nie ma nikogo, kto by za nich wynagradzał i się modlił. Długo jeszcze dzieci klęczały w świętym zachwycie, spoglądając za chmurą, w której zniknęła niebiańska pani. Nic nie widziałem, Joao wreszcie przełamał milczenie. Nic poza światłem i jasną chmurą. Może za bardzo myślałeś o 20 centavos, uśmiechała się Lucia. Nagle spojrzała zadziwiona na Franciska, który wspiął się na drzewo dębu i scyzorykiem odciął te gałązki, na których spoczęła stopa świętej dziewicy. Weźmiemy je do domu, objaśnił. Dlaczego także i my nie mamy zrobić tak jak ludzie w Kowa, którzy ogołocili prawie całe drzewo? O, świetnie, głośno ucieszyła się Jacinta. Zaraz zabiorę je do domu.
Idę z tobą, przytaknął Francisco. Z pewnością sami dacie sobie radę z trzodą. Gdy przechodzili obok domu Santosów, zobaczyli gospodynię stojącą przed drzwiami z sąsiadką. O, ciociu, widzieliśmy Matkę Boską w Valinhos! Zachwycała się dziewczynka, promieniejąc na twarzy. Czy wasze zakłamane historie nigdy się już nie skończą? Kobieta odpowiedziała mrukliwie. Ciągle widzicie świętą dziewicę. Ona zapewne stale spaceruje tam, gdzie wyganiacie. Ależ my ją widzieliśmy, zapewniał Francisco. Spójrz na te gałązki. Jedną stopę miała na tej, a drugą na tej. Daj, niech zobaczę. Ale jedną musisz nam oddać, domagała się Jacinta. Tymczasem Maria Rosa z uwagą przyglądała się obu dębowym gałązkom. Nagle spojrzała całkowicie zaskoczona. Ale jakże one pachną! Na moją duszę jeszcze nigdy w życiu nie czułam takiego zapachu. To pachnie jak bardzo piękne mydło, albo jak kadzidło, albo jak róże. Nie, nie, jeszcze inaczej, o wiele bardziej kosztownie. Powąchajcie to, sąsiadko. Prawdziwie, wyjąkała z zadziwieniem ta druga. To pachnie, a ja przecież nawet nie wiem jak. Takiego zapachu nie ma na całym świecie. Zamyślona Maria Rosa oddała z powrotem jedną gałązkę, drugą niosła do domu, potrząsając głową. Gdyby mi teraz mógł ktoś powiedzieć, co to za zapach. Ostrożnie owinęła gałązkę w lniane płótno i odłożyła je do skrzyni. Mój Boże, mówiła do siebie, miałyby też dzieci rzeczywiście powiedzieć prawdę? Wieczorem rozmawiała o tej sprawie ze swoim mężem i pokazała mu gałązkę, z której nadal rozchodził się wypełniający całą izbę wspaniały zapach. Nie wiemy, czy to wszystko jest prawdziwe, co twierdzą dzieci, ale również nie wiemy, czy to jest fałszywe, skinął Antonio. To z tą gałęzią jest dość dziwne. Na pewno nie chcę, żeby w przyszłości jedno z dzieci czepiało się Lucii z powodu zjawień. Gałąź jeszcze nie jest dowodem, ponownie powątpiewała Maria Rosa. Wprawdzie mówi się, że diabeł śmierdzi, ale dlaczegoż nie miałby wyczarować miłych zapachów? Kilka dni później pani Maria Carreira z Moity w towarzystwie swego męża weszła do domu Santosów, prosząc o rozmowę z rolnikiem. Zapewne wie pan, panie Santos, powiedziała, że wy i inni gospodarze na swych polach w Cova da Iria ponosicie wielkie szkody. Z pewnością w tym roku nie zebraliście stamtąd wiele żniwa. Nie tylko to, mruknął rolnik. Nie tylko owoce ludzie mi zdeptali. Poza skalnym dębem ogołocili mi także inne drzewa, zrywając nawet gałązki i gałęzie z oliwek. Przybyliśmy, aby wam wynagrodzić za straty i jeśli się zgodzicie, odkupić od was pole. Pragniemy w Cova zbudować kaplicę. Pokaż, Manuel.
Mężczyzna zdjął z pleców dość wielki wór i rozpoczął liczenie na stole wielu monet i banknotów. Był to skarb, który ofiarowali wierni pod drzewem zjawień. Antonio, gdy zobaczył bogactwo, zrobił wielkie oczy. Wyglądało tak, jak gdyby po złości i przykrościach nadejść miał złoty deszcz. Tak, ja nie wiem, powiedział zwlekając. Muszę najpierw porozmawiać z moją żoną. Maria Rosa, którą zawołał, skonsternowana spoglądała na pieniądze, które piętrzyły się na kuchennym stole. Kiedy jednak dowiedziała się, o co chodziło, broniła się rękami i nogami. Nie, nie, wołała przerażona. Nie weźmiemy nawet czerwonego centavo. Kto wie, czy nie stoi za tym sam diabeł. Za te pieniądze możemy sobie ściągnąć do domu Boże przekleństwo. Jak może pani tak bluźnierczo mówić? Zapytała z oburzeniem Maria Carreira. Tysiące ludzi myślą, jak musicie być szczęśliwi, skoro jesteście matką jednego z tak błogosławionych dzieci, a wy mówicie o diable i przekleństwie od Boga? W tej sprawie z pewnością ksiądz proboszcz może powiedzieć coś decydującego, a nie naród, który nic nie rozumie i łatwo daje się zwodzić na manowce. Tak długo jak proboszcz sądzi, że może to być diabelska gra, nie chcę mieć do czynienia ani z pieniędzmi, ani z czymkolwiek innym, co pochodzi z Cova da Iria. Ale my ponieśliśmy wielką stratę, przypomniał Antonio. Z tego powodu zaraz też z głodu nie zginiemy. Pakujcie swoje pieniądze, nie chcę ich dłużej oglądać na moim stole. To na czym stanęło? Sprzedajecie czy nie sprzedajecie? Zapytał Manuel Carreira, nie mając jasności w tej sprawie. Rolnik wzruszył ramionami, pytająco patrząc na swoją kobietę. Jednakże Maria Rosa rozwiała wątpliwości. Nie sprzedajemy. Czy to jest wasze ostatnie słowo? Zapytała skarbniczka Kowa. Moje ostatnie, przytaknęła gospodyni i zacisnęła usta. A kaplica? Czy moglibyśmy na waszej ziemi wybudować kaplicę? Niech i tak będzie, zamruczał Antonio. Wybudujcie ją sobie tak dużą, jak chcecie. O tym powinien zdecydować proboszcz, dodała jego żona. Manuel, stękając, zgarnął z powrotem pieniądze do worka i potrząsając głowami, dwójka opuściła dom. Było to nawet dziwne, ilu ludzi chciało w następnych dniach i tygodniach odkupić od Santosów ziemię w Kowa. Przybyli tam spekulanci ziemią z Lizbony, którzy zajechali ciężkimi samochodami i zaoferowali rolnikowi zadziwiająco wysokie sumy. Antonio chętnie by się zgodził, ale jego żona również teraz nie chciała o tym słyszeć. Mądra kobieta, cwana, mruczał makler, gdy opuszczał dom. Tyle pieniędzy, a ona nie akceptuje ceny. To jest bardzo mądra kobieta. Za kilka miesięcy dostanie podwójną wartość. Inni gospodarze, którzy posiadali kawałek pola w Kowa, byli mniej rozważni. Chętnie sprzedawali swoje zadeptane pola, gdy zaoferowano im sumy 3 lub czterokrotnie wyższe od tych, które spodziewali się otrzymać. A w szynku Guimaresa obficie świętowano dobry interes. A więc miałeś rację, stary lisie, z uznaniem kiwano grajkowi, który w międzyczasie odpokutował swoje zniewagi.
Jesteś diabelsko przebiegłym gościem. A z was są i tak głupi frajerzy. Za rok zapłacono by wam dziesięciokrotną cenę. Gospodarze skonsternowani spojrzeli po sobie, a następnie stwierdzili, że i tak są zadowoleni i nikt nie może wiedzieć, jak ta cała sprawa się zakończy. Wy się jeszcze pytacie? Krzywo uśmiechnął się Luis. Jeśli ludzie z miasta kładą tyle pieniędzy na stół, to możecie być przekonani, że oni już są pewni swego. Uważajcie, za kilka lat będą stać w Fatimie najpiękniejsze hotele i najwspanialsze sklepy. Hotele w Fatimie? Potrząsnął gospodarz głową. No, z pewnością w to nie wierzysz. Jakbym był tak bogaty jak ty, kupiłbym sobie kawałek ziemi w Kowa, powiedział Chytrus. Następnie mógłbyś sobie zbudować hotel. Banki lizbońskie dałyby ci wystarczający kredyt i mógłbyś wkrótce zgarniać escudos do worków. Powinieneś wiedzieć, że Fatima będzie portugalskim Lourdes. Tego możesz być pewien. Do diabła. Muszę przemyśleć całą sprawę, powiedział karczmarz z namysłem. Jedynie jeden z gospodarzy rzekł. Nic z tego nie może być. Fatima nigdy nie będzie dużym miejscem pielgrzymek. A dlaczegoż nie? Pytali inni. Czyżbyś nie wierzył w zjawienia? Oczywiście, że w to wierzę, ale w żadnym razie Fatima nie będzie wielkim miejscem pielgrzymek. Na całym Serra nie mamy źródła. Pielgrzymi już teraz wypili nam całe cysterny wody. Zbici z tropu mężczyźni milczeli. Jedynie karczmarz mówił, uśmiechając się pod nosem. Całe szczęście, że wkrótce nie będzie kropli wody w Fatimie. Tym więcej będzie się piło wina. Z przyjemnością myślał o dobrym interesie, który zrobił 13 sierpnia. W tym dniu to, co niebiańskie i to, co ziemskie, znalazło się blisko siebie.